Siema, siema, z tej strony Mendi, dzisiaj to jest Adixu i dzisiaj razem z Adixem mamy pogromców mitów i razem mamy dzisiaj także jedną fajną teorię do wyjaśnienia.
Witam, witam!
Tak jest, więc musicie oglądać.
Jaką teorię?
No zaraz właśnie zobaczysz, co ludzie wymyślili i ta teoria jest bardzo, ale to bardzo możliwa i zaraz to wszystko zobaczymy i też mamy już naprawdę ciekawe mity, bo już mity opiewają o style.
Kurde.
<laughs> Niektóre mity już są o style, więc dzisiejszy odcinek warty oglądania, ale tak samo warte jest teraz branie udziału w wyzwaniu.
O!
Kto pierwszy dotknie zombie? Ja czy Adixu, czy ty, drogi widzu, zostawisz łapkę w górę, subskrypcję i napiszesz komentarz. I napiszesz komentarz taki, czy kiedykolwiek miałeś Robuxy i jeżeli miałeś, to napisz, ile miałem Robuxów. No, dobra? Więc widzowie, łapka w górę, subskrypcję, musisz napisać, czy kiedykolwiek mieliście Robuxów, jak mieliście, to ile. A my za Adixem musimy dotknąć zombiaka. 3, 2, 1, start! O, ty, idziemy w łeb, w łeb.
Dobra, tylko teraz pytanie. Czekaj, jak to jakoś najszybciej skoczyć?
No właśnie, jak najszybciej skoczyć.
Ty już pewnie znasz jakiś sposób. Nie, jest!
Ja nie wierzę!
Jest! Jest! Jest!
My to razem zrobiliśmy. Ej, jestem pierwszy.
U mnie jestem ja pierwszy, dotknąłem.
No, dobra. Ej, czaisz to?
Ale że nam się obydwu udało w ogóle.
Remis? No, ja się nie sądziłem, mi się jak serce biło.
<laughs> Ja, no ja...
Mi tak serce biło, że nie zdążę. <laughs> Że nie uda mi się tu skoczyć.
<laughs>
<laughs>
Ale że, bo mi się tutaj trochę chyba... Czekaj, bo jak mi to zrobił? Tutaj i... A, dobra. Bo...
No.
<laughs>
No to jest tak, że uderzasz nogami i się odbijasz. I musisz się odbić nogami w górę, a nie w tył.
No ta.
Musisz w odpowiednim miejscu jakby nogi odbić.
No, że nam się to udało.
Dobra. O, aż mi serce zaczęło walić, ale dobra, remis. Mam nadzieję, widzowie, że wy też zdążyliście zostawić łapkę w górę, subskrypcję i napisać komentarz. Dobra, Adixu, chodź. Na początku teoria, a później mity.
Dobra.
Dużo ludzi wie o tym i widziało na filmie, że pod tymi drogami znajduje się coś złotego. Pamiętasz czy nie pamiętasz?
Co?
<laughs> Haha, nie pamiętasz. Dobra, bierzemy sobie
Złotego?
45. To jest pida sobie tutaj, dawaj, chodź. A, bo ty nie możesz.
Dobra, czekaj, wezmę sobie tego.
To. Dobra, musimy odblokować sobie drugi film. Nie wiem, czy widzowie pamiętam, jak się odblokowało drugi film.
Dobra.
Ale go odblokowało się tak samo. Chodź już.
Boże, jak my dawno te sekrety robiliśmy.
Albo idź do kina, idź do kina, idź do kina. No, dawno tego sekretu nie robiliśmy, więc jeżeli ktoś o tym sekrecie nie wiedział, to teraz już wie.
Dobra, idę do kina. No.
Mam nadzieję, że to tak było z tym odblokowaniem drugiego kodu. Że dwa się kody tak odblokowało. Tak, dwa się kody tak odblokowało. Na szczęście. Dobra, nie wpisuj kodu, tylko zapisz. 22209.
22209, dobra.
Tylko teraz jak stąd wyjść? Jestem, dobra. Myślałem, że już nie wyjdę. Okej.
Więc lecimy, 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 lecimy do kina. Tu, do Adixa. Tu, mamy tu miejsce. Wjeżdżamy, dawaj kin. I ja wpisuję kodzik.
Dobra, dawaj.
22209. I teraz patrz na to.
O, no i to jest ten... A, o to złoto ci chodzi, że złoto, że ten... To co zakopane było.
Ale no właśnie, czy to jest złoto? Czy to jest jakaś elektryczność może?
Elektryczność myślisz?
No bo na przykład lampy są z tego zrobione w niektórych miejscach.
A no w sumie?
I tu mamy to miasto. I czy to był ten film, czy to poprzedni? Chyba to był ten film. O, patrz, widzisz?
Tak, to jest ten.
Miasto, pod miastem jest jakaś linia tego.
No i właśnie tam jest takie... No właśnie. Ty, to może być naprawdę elektryczność jakaś.
I wiesz co? O, widzisz?
A nie no, o, widzisz?
To jest pod miastem. To jest pod miastem na drodze.
No.
I wiesz, co mi się kojarzy, że to może być elektryczność?
Kurde. No.
Pociągami lub z metrem bardziej.
Ty, właśnie.
Z tramwajem. Zobacz, widzisz, to jest pod całą drogą. Patrz, na długości całej drogi.
No.
I to jest straż pożarna.
No właśnie.
I tu ten jest. Autoshop.
Ty, czy to jest pod tym mostem takim?
No idziemy tam, chodź. To jest pod autoshopem.
Dobra, czekaj, idę.
To mi się kojarzy, że to może być jakaś elektryczność. I to mogą być jakieś pociągi później.
Dobra.
Patrz. To było tu. To o, widzisz? Ta droga cała tutaj, gdzie teraz jadę rowerem, ona była pod tym złotem właśnie.
No.
To jest to złoto pod tym.
Ty, a myślisz, że jakby tam da się jakoś wejść? Jakby pod mapę?
Czy nie wiem, ale o! Ten screen był zrobiony z jakoś z cmentarza. I od stąd bardziej, nie za.
No i to było pod tym mostem jakby.
Tak. I pod tym mostem tu było to złoto całości. Więc no jedna teoria jest taka, że mogą do Brookhavena trafić jakieś tramwaje, pociągi.
O kurde, to ciekawe było.
No, to jest naprawdę ciekawe. Więc no, to jest teoria i dużo youtuberów o tym mówi. Pomyślałem, kurde, Polska nie może być gorzej, ja tylko w Polsce nagrywam takie ciekawostki Brookhaven. Więc wy też musicie wiedzieć, kurczę, też musicie o tym wiedzieć, więc to trzeba nagrać dla was. No. Więc też musicie wiedzieć, że właśnie ludzie podejrzewają, że to złote, co tutaj jest pod tą drogą w tym filmie, to będzie właśnie dla pociągów, tramwajów lub metra, coś tu będzie po prostu. Więc no, musimy czekać. Dobra, Jadiksu, jak już jesteśmy, to czytaj pierwszego mita.
A, dobra, więc tak. Pierwszy mit jest od Sebek i uwaga. Jak włączysz tryb budynków, to na policji lub szpitalu na dachu coś dziwnego się pojawi.
Dobra, jak włączę tryb budynków.
Chodzi o ten styl budynków chyba, nie? To jest...
Tak.
Dobra, włączam to. I czekaj, gdzie to miało być? Na policji lub na szpitalu na dachu.
Na policji na dachu. Czekaj, na policji czy na szpitalu?
Tu i tu chyba. Ale ty, ja już to widzę chyba, wiesz?
No idę to zobaczyć.
Patrz.
Widzisz to?
Ty, ja tego na początku nie widziałem.
Właśnie, co to jest?
Ty, co to? Ej, to racja.
Ja tam helikopterem <unintelligible> Czekaj, czekaj, czekaj.
Ej, w ogóle ludzie, no, i odkrywajcie w tych stylach, widzowie, sekrety. Lub... Ej, poczekaj. Myślałem, że to... No, ej, to w ogóle co to jest? Ej, bo jest noc, poczekaj, w dzień pójdę to. O, po.
No i to jest jakieś taka jakby... Nawet nie wiem, jakby... Nie wiem, nawet co to może być w ogóle.
Też nie wiem, co to jest.
W sensie jakby co to...
Tak <laughs> jakieś dziwne.
No jakieś takie...
I w szpitalu też nie? W szpitalu nie widzę.
A właśnie w szpitalu no... Nie, nic tam... Nie no, tylko te anteny są takie jakby dwie.
No nie, no anteny chyba były cały czas. Ale to jest jakieś śmieszne, ciekawe.
No tak. No właśnie...
Wiadomo, to jest tylko teksturka, no bo to nie jest dotykowego, no bo to tak nie może być. Bo jakby różnie było widać.
Ło!
No ale
Ty, czaisz, że można na tym jakby rzeczy stawiać ogólnie? Patrz to.
Co?
No, może jakby na tych rzeczach to są jakby... Widzisz? Na tych rzeczach ze stylem można jakby stawiać itemy.
Serio? Jazda.
Ło! <chuckles> Ty czekaj, ja spróbuję się jakoś jakby po tym
Czekaj. Ty, jak... Ej, dobra, on tego nie zabezpieczył. Czekaj. Oj, dobra, ale jazda.
<chuckles>
Dobra, widzowie, dawaj, lecimy kolejnego mita. To jest ciekawe, to jest ciekawe.
Dobra. Dobra, kolejny mit to jest tak. Od konto domowe. Jak weźmiesz czarny dom, który...
A tam chyba w konto domowe na samym dole przeczytaj.
A, dobra. To teraz tak.
Ale nie, nie, nie. Tego mita od samego dołu przeczytaj.
Aha, chodzi ci, że końcówkę. A, dobra. Jestem Mary jak co. Teraz tak,
A, no właśnie, chodzi nie konto domowe, tylko Mary, dobra, no.
Dobra. I teraz tak, jak weźmiesz czarny dom, który jest pod biało-zielonym domem, to usiądź na pufie i naciśnij E, żeby usiąść na kanapie, to będziesz śmiesznie chodził.
<laughs> Dobra, idziemy to sprawdzić. Dobra, poczekaj, który dom?
Mam wziąć czarny dom, który jest pod biało-zielonym domem.
Dobra, czarny dom, który jest pod biało-zielonym domem. Tu.
Czarny dom pod biało-zielonym domem.
Czarny dom pod biało-zielonym. No tak jakby dużo tu jest biało-zielony.
<chuckles> Czekaj, ja sam zobaczę.
<laughs> Czarny dom.
Czarny dom pod biało-zielonym.
No i co tam jest?
No, powiem ci, że to jedna z...
Może kojarzę dalej z mita, co to jest? Co tam
A, że tam jest jakaś pufa i jak klikniesz E, to usiądziesz na kanapie. Czekaj, czarny dom pod biało-zielony. Już chyba wiem, o który chodzi, wiesz?
Wiesz, że nie wiem.
Ja zaraz pytałem, poczekaj chwilę.
Dobra, to ja nie będę respił, bo wiem, że następny mit też jest z tym.
No dobra, zobaczymy. Okej, sprawdzamy, sprawdzamy, sprawdzamy.
Dobra, i czekaj, i znaczy, zacznijmy to samo, bo ich jest trochę dużo. Dobra, i tu gdzieś powinna być jakaś pufa.
O, to pufa.
O, jest! O, tak, to ten dom chyba. I czekaj, teraz mamy tak, usiądź na pufie i naciśnij E, żeby usiąść na kanapie. Czy jakbyś sobie usiąść na...
A, daj mi tego, daj mi tego.
A, czekaj, ty, co jest, klikam ciebie i nie...
Roommate'a.
O, już działa, dobra, roommate masz.
Dobra.
Dobra, i daj E na...
A, no, to działa, dobra, jak trafiłeś.
<gasps> Co jest? Czekaj.
Jak trafiłeś z domem.
Ej, czekaj, no właśnie, czekaj. Ło!
<laughs>
Co jest?
Jak to wygląda śmiesznie.
Ty, zobacz, jak to jest telefon. Patrz, jak z kamerą to wygląda w ogóle.
Patrz, wchodzi na drabinę.
<chuckles> O nie, jak dasz spację, to ci ten przerywa.
No, patrz na to. Na drabinę, na drabinę.
<chuckles>
<laughs> Jak na drabinę wchodzę.
Czy to jednak działa?
Dobra, dawaj, kolejny mit.
Dobra, kolejny mit jest od Lord Maxo i teraz uwaga. Jak weźmiesz konia i nowy dom, tamten mały, i wejdziesz na drabinkę koniem, koń zacznie schodzić i wchodzić.
Okej, dobra, sprawdzamy.
Próbuj kilka razy, opłaca się.
Nowy dom, ten, dobra.
Dobra, nowy dom, tamten mały.
Okej, już go respię. Mamy nowy dom, mamy nowy dom.
Dobra, gdzie tu jakaś o, jest drabinka i jakby masz jakby podejdź koniem pod tą drabinkę.
Dobra. Poczekaj, dajcie mu roommate'a tam, chodź tu.
A, dobra, czekaj, no jestem.
Roommate, dobra.
O, dobra. Weźmy, dobra, mam go. Nie, nie mam go. Co jest? Mogę konia zrespić.
Dobra.
O, już.
Jest, mam konia, dobra. I muszę podejść koniem.
Dobra, i tak, i no i mamy jakby do drabinki.
A, o to chodzi! <laughs>
Ty, a o, co jest? O, jak to jest szybko w ogóle.
Dobra. No, what.
A czy <chuckles> koń po drabinie wchodzi normalnie?
Koń wchodzi po drabinie, ale jazda.
Ty, co jest? Tepnęło mnie jeszcze w ogóle.
Gdzie cię tepnęło?
No bo jakby byłem tutaj, o, mnie to, nie, co się stało? Jakoś tepnąłem przed chwilą obok.
Jak spację trzymasz, to jak skaczesz. Ale jazda.
Ej, co?
Ej, śmieszne to jest w ogóle.
A.
Dobra, drodzy widzowie, to były mity, to były sekrety, już są, jak macie jakieś mity właśnie z takimi już motywami, to piszcie. Ja wam dziękuję bardzo za oglądanie. Na razie, trzymajcie do kolejnego odcinka.
Siema!